Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry PlayerUnknown's Battlegrounds na moim kanale. Dzisiaj gramy na mapie Sanhok, no i mam nadzieję, że uda nam się wygrać, aby nam lód tutaj ludzie dopisał. Jeżeli wam się materiał spodoba, to oczywiście dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, wbijajcie też na G2 po mega kozackie promki na gierki, a my lecimy sobie na Paradise Resort, moi drodzy, okolice Paradise Resort. Gdzieś sobie tutaj powalczymy. Ogólnie dajcie znać, jak tam po pierwszym miesiącu wakacji co u was słychać ciekawego, bo tak ostatnio czytam te komentarze, a tam tego trochę mało, więc bym sobie trochę tutaj poczytał i mógł z wami podpisywać, pogadać, więc jeżeli macie jakieś ciekawe historie, no to oczywiście walcie śmiało w komentarzach. Myślałem, że komar mi po monitorze chodzi, a tu koleś leci w ogóle na spadochronie na moją ulubioną miejscówę. Dziad jeden, więc będzie problem, będziemy musieli sobie jakoś z nim poradzić, a jak sobie nie poradzimy, to najwyżej zagramy kolejny mecz, nie? Bo pamiętajcie, no w PUBG jest duży jakby motyw RNG. Albo siądzie, albo nie siądzie. Za niedługo też dużo rzeczy nowych się na kanale pojawi u mnie na YouTubie. Od następnego możliwe, że miesiąca. I będziemy mogli troszkę ludzie tutaj zaszaleć. Mam nadzieję, że wam się kontencik spodoba. A teraz się musimy skupić troszkę na gierce. Tego chłopa wyczyści, bo mam samą pompę, nie? Pompa tak trochę średnio, jeżeli ten koleś mi na daleko wyjdzie. W tym budynku jest. Dobra, próbujemy. Dobra, siadło. Pompa nie zawsze ludzi oddaje. Widzicie, nieraz siądzie się goś złoży od razu, a nieraz jest to takie, że strzelacie, strzelacie i nic nie wchodzi, nie? Ale teraz, no, siadło, siadło konkretnie. Od razu gość spadł. Jedna kulka. I nie było co po nim zbierać, nie? Więc takie strzały to ja lubię jak najbardziej. Nie wiem, czy kogoś nie słyszę tutaj obok jeszcze. Chcę troszeczkę sławki podgłośnię. I lecimy dalej, nie? Nie chcę też za mocno podgłaśniać, bo mam nasłuch włączony, jakby sam siebie słyszę i strasznie mi to grę zagłusza, nie? Czasami. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy w ogóle ten mikrofon nie jest za głośno jakoś zostawiony teraz. Troszkę go może wyciszę tutaj. Bo do końca ludzie nie wiem, jak to ustawić, żeby było git. Dobra, tutaj czysto. Bierzemy sobie tutaj automacik oczywiście, mamy emeczkę na czwórce, mamy M-kę na automacie, jest wektor na blisko, którego można by było wziąć, ale nie chcę nim grać. Kompensator do PM-a to nie chcę, QBZ-a. No to M-kę sobie wezmę. QBZ jest całkiem spoko na tej mapie. Więc to przerzucamy, to dajemy tutaj, to dajemy tutaj. Szybko magazynki uzupełniamy, tam trzeba zmienić jeszcze Właśnie na automat. Mamy to. Muszę to w ustawieniach sobie przestawić. Czekajcie, ustawienia. Rozgrywka i tutaj jest gdzieś coś takiego właśnie, żeby zawsze dawało na automat. O właśnie, tutaj zmieniamy sobie na auto, bo to daje ludzie bardzo dużo, jeżeli chodzi o to, bo podnosicie broni można wtedy naparzać. Dobra, mamy wszystko, więc zastosuj. Mamy wszystko ustawione i lecimy teraz, gdzie strefę mamy na Paradise, więc na Paradise sobie możemy podejść luźno, żeby wyczyścić tą miejscówkę i zobaczyć, co tam ciekawego na nas jeszcze czeka, nie? Wydaje mi się, że Paradise będzie w miarę czysty, w miarę w porządku. Jakieś strzały pojedyncze słychać, więc przydałaby nam się tutaj snajperka. Ze snajperką byśmy mogli naprawdę tutaj poszaleć. Jednak tej snajpery nie mamy i będziemy musieli tutaj sobie poradzić z tą emeczką. A czasami jak dobra seria w głowę pójdzie, to też z fragami nie powinno być problemu. Wydawało mi się, że kogoś tam widziałem na górze, ale jednak chyba czyściutko jest póki co. Idziemy od góry, idziemy od góry, idziemy od bezpiecznej strony. Mamy trójeczki jak coś na sobie, więc spoko, jakieś tam delikatne leczonko też mamy, więc nie ma co się bać. Pyk, to bierzemy. Kolejna kamizelka, trójka. Te trójeczki oddają ludziom. Te trójeczki, kamizelki oddają, tylko no fajnie by było mieć snajperkę teraz, nie? To byśmy sobie z daleka ich wyciągali na tym Paradise. A tak musimy podchodzić, mam nadzieję, że nikt tutaj nie kampi na górce. A może się coś takiego wydarzyć. Teraz leci samolot, to też nie będę słyszał, nie? Do końca. Dobra, tam pojechała furka. Ojej. Chciałem sobie tutaj wyskoczyć. Hop. Dobra, nie oddaję to. Jeszcze jeden skok zrobimy. Pyk. Dobra, mamy. Ale to jest jakiś skamerskie. Właśnie tego murka powinien normalnie łapać. Tam sobie bruje. Boję się tylko troszkę, mam tą łameczkę na daleko, nie? Okej, snajpera by to lepiej oddała. Jest gość. Przebiega przez ulicę. Grajmy tak spokojnie na szczura. Patrzcie, biegnie, biegnie, biegnie. Jest na openie. O Jezu. No i jak widzieliście, pech chciał, że na tym Sanoku za bardzo nie poszaleliśmy, ale mamy tutaj kolejną gierkę na tego i już widzę, że jakiś koleś jest koło mnie. Wylądował sobie tutaj w budyneczku obok, więc my wpadamy tutaj, podnosimy giwerę, mam nadzieję, że coś będzie. Że nam się dopisze tutaj szczęście, jest Uzi. Z tego mikro Uzi musimy upolować tego wariata, co tam wylądował koło nas. Ładujemy to szybko do siebie, dodatki mamy. Pyk, mamy automacik, bierzemy tego kałasza, on gdzieś tutaj jest. Tu go nie widzę. On jest w budynku obok. To będę musiał uważać na niego. Jest kałasz, jest MK, wolę chyba kałacha. Jest seria jedna.
O, dobra, dostał delikatnie w głowę, bo się rozlał. Wiem, gdzie jest ten kość. No i też dostałem dosyć mocno teraz po łbie. Załadujmy w siebie zestaw. Mamy czas, możemy się pobawić. Brakuje mi kasku ludziom. Bierzemy co możemy wziąć. Też dostał w kask. Dobra, dalej dostał po głowie. Zagrajmy po coś takiego. Czy to odda? Mamy to, ludzie, dobra. Oj, było ciężko. Ale udało nam się ten pojedynek wygrać. Dostałem w łeb, on dostał też w łeb. Byliśmy w dużo gorszej sytuacji. Bo ja tego kasku nie miałem, ale udało mi się jakimś cudem przeżyć. No i ugraliśmy, co najśmieszniejsze. Więc dosyć mocny pojedynek mieliśmy. I mamy to. Więc dobra, mecz zaczyna się bardzo dobrze. No jak widzicie, aimowy pojedynek na Sanoku nie oddał. Ale aimowy pojedynek na tego jak najbardziej. Dobra, jest jakiś snajper. Dostałem dosyć mocny strzał w łeb już, przymierzony idealnie. Więc leczymy się. I robimy stąd ewakuację. Mamy naprawdę jakiegoś dobrego koksa tutaj. I nie mam pojęcia, gdzie on się znajduje, dlatego ja stamtąd już uciekam, a tylko że tu było gdzie uciec jeszcze. Czapy już nie mamy, mamy dwójkę, ale mocno zbitą. Ewakuować się za bardzo nie mam gdzie stąd. No ciężko. Gdzieś te mecze dzisiaj mamy, ludzie, na tryhardzie, nie? Trafiamy spoceńców samych i jest naprawdę, naprawdę wysoko. Zawijamy furę i lecimy na drugą stronę mapy, pod strefę, bo jak widzieliście, tutaj było mega, mega przypałowo i prawie, że zginęliśmy, więc możemy zrotować teraz pod chałupą, bo tam pewnie będzie strefa końcowa gdzieś się w tych okolicach ustawiała. No i lecimy po może wygraną, nie? Średnio poszło nam na Sanoku, początek tutaj mieliśmy dobry, ale też prawie fika wykręciliśmy i teraz może w końcu uda nam się. Jak zagrajmy z głową, zagrajmy z głową, zagrajmy mega spokojnie, taktycznie, bo jak wiecie, taktyczne gierki oddają w tym PUBG i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie też, ludzie, myślę, żeby nie nagrać wam odcinka z Apex Legends, bo teraz patrzę, że Jasiu powrócił i tam chłopaki coś grają troszkę w to, więc może w Apexa. I też zastanawiam się nad Escape from Tarkov, czy byście chcieli pooglądać. Było parę odcinków z Tarkowa, Tarkov się tak średnio trochę przyjął, więc nie wiem właśnie, czy z Tarkowa coś robić, ale w Apexa mógłbym pograć, mógłbym się trochę pobawić, byśmy mogli zobaczyć, co tam ciekawego można porobić. Dobra, jest, ludzie, już jakiś Serious Man ładuje do nas seryjki, musimy uważać. Już się przywalił do nas, nie? Dobrze nie zajechałem, już leci.
Ale nie mam celownika. Gościu. Odpuść sobie. Jak sobie nie odpuści, to mam nadzieję, że przynajmniej wygram z nim ten challenge'ik. Luneta 4, w dupę se wsadźcie to. Okej, leci jakaś mocna... O, chociaż ta czwórka przyda się teraz. Do SKS-a. Do kasku nie mam. O, jest dobra. Żartowałem. Luneta 8. Kolimator. Kurczę. Teraz to oddało. Teraz to musi mój aiming ludzie nie zawieść. Muszę aimową petardę odpalić. O, MK? Ta MK to jest chyba właśnie snajpera. Z niej się fajnie strzelało. Tutaj nic nie widzę. Jest gdzieś w tej budzie. A wiecie, co z tą budą trzeba zrobić? Jak to Gimper kiedyś mówił. Nie wiem, czy kojarzycie stare czasy. Dobra, pyk. No nie widzę go, ale tam strzały leciały. Przy tej budzie chyba. No nic. Nie ma co ludzie też tak czekać do końca, nie? Bo gość nas będzie wyczekiwał. Więc my się delikatnie tutaj ulotnijmy stamtąd i lećmy do miejscowej, do którą chcieliśmy pogrywać, albo chodźmy sobie tutaj pod tą góreczkę, nie? Podjedźmy tutaj troszkę wyżej na te domeczki. Może tutaj nikogo nie będzie i przejmiemy tą miejscówę. O, ktoś jedzie. Ktoś dojeżdża tylko z drugiej strony. Ciekawa. Jest tutaj, patrzcie. Pyk, pyk. Ale złapał gość. Ja myślałem, że on w ogóle siadł w tym aucie już. Gdzieś jak się rozlał potężnie. Wydaje mi się, że na główeczkę siadła. Wyglądał jak konkretny strzał w łeb. Ale jest kar. Nie czy CKR, czy nie, MK12 wola. Kar może by zabił takim strzałem. Ale nie czuję się pewnie ludzie ostatnio na tych snajperkach takich. Wbijamy tutaj na chatę. Nie pykło. Dobra. Wjeżdżamy na pewniaku, ludzie. Nie mogliśmy się czaić za długo. Bo źle by to się dla nas mogło skończyć. Ładujemy w siebie rzeczy. To wrzucę. Laptopa biorę, leczenie biorę. Tam mi nie jest potrzebne, to sobie to leczonko wezmę. Pyk, pyk. Dobra. Mamy to, ludzie. Dwa fragi na koncie.
Dobra, ktoś strzelał z tej góreczki, widzę samochód tam zaparkowany. Więc widzę tutaj potencjał ludzie na fraga. Jest tam. Pyk. Ja go tam widzę. I ten skopik pomaga. O. Lepszy widok na niego. Załadujmy sobie broń. Spokojnie, trzeba się skupić. Dostał. A że tym autem sobie dalej już nie odjechał, to sobie zrobimy porządek z nim. Poleciał smoke. No dobra. O, jedzie tą furą. Dobra. Nie wiem, co się wydarzyło z tym samochodem, ale było to dziwne. Jak mogliście zauważyć. Jedzie kolejny driver. To mega dziwne było. Widzieliście, jak go obróciło? Dobra, udało się to ugrać. Aha, panie. Była chwila stresu. Dobrze, że amunicji mamy dużo, nie? To można się pobawić z nimi. Troszeczkę. Dobra, bierzemy furę, ewakuujemy się w kolejną strefę. A do kolejnego środka podjeżdżamy. Mamy 3 fragi, więc już coś zdobyliśmy. Jest seria tutaj po prawej stronie strzelana. My już tam byliśmy. Wiemy, że tam goście są, wiemy, że tam koleś na stacji siedzi, on to twardo oblega tą miejscówę, a my robimy właśnie salto i będziemy mieli zaraz problem z rotacją. Jak tak dalej będziemy jechać. Dobra. Byleby do punktu. Na tym punkcie mogą być przeciwnicy, tam już trzeba będzie walczyć ludzie dzielnie. Tam już może być naprawdę ciężko. Ale próbujemy, nie? Jak przejmiemy tą miejscówę teraz, to później będziemy mieli łatwiej. Chyba że dużo ludzi tak pomyśli, że słuchajcie, tam ktoś może być, więc nie podjeżdżam. Nie podjeżdżają, nie? Ale tu ktoś jest. Dokładnie. Bo wiadomo, że ktoś jest już. Poszła mocno seria. Co najlepsze, nie wiem skąd.
To jest seria z dachu, czy to jest seria z tego budynku? Jest kar wyciągnięty. Dalej nie mam pojęcia skąd. Niedobrze. Podjeżdżamy na blisko. Oho! Dobra. Aha, dobra. To padł jeden gość. Myślałem, że ten strzał z kara, ludzie, to był strzał, który położył tego gościa, co do nas strzelał, nie? I chciałem przeraszować ten budynek, no ale był jeszcze jeden karek. Jeszcze gość był jeden w budynku. Wydaje mi się, że na tym kampie było dwóch gości. Odpalę defcama, czy jest taka opcja? Chyba już nie ma, jak ja wszedłem do tego miejsca. A jest, czekaj, mogę? Nie, nie mogę tego odpalić. Więc trochę unlucko, ludzie, ale mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam.